Pokój i dobro. W ostatnim odcinku opowiadałam o dzieciństwie świętej Weroniki Giuliani, małej Urszulki, bo takie imię otrzymała na swoim chrzcie. Zakończyłam na smutnym wydarzeniu, na śmierci jej mamy, Benedetty. Od tego momentu też zaczął się nowy etap w życiu małej Urszulki. Można powiedzieć, że zakończyło się jej szczęśliwe, sielankowe dzieciństwo. Również zmieniła się relacja z Panem Bogiem, z Maryją. Gdy płakała bardzo po śmierci mamy, nie dała się utulić, uspokoić nikomu, to w końcu przyniesiono jej obraz, jej ulubiony Maryi z Dzieciątkiem, przed którym bardzo często się modliła. Na też postacie, które go przed nią używały, przemawiała do niej wcześniej już z tego obrazu i Maryja, i Pan Jezus. I dopiero rzeczywiście ten obraz ją uspokoił. Po latach wspomina, że pamięta, jak z tego obrazu Pan Jezus uśmiechał się do niej i to przyniosło jej jakieś ukojenie. Od tej pory też w pewien sposób to Maryja zastąpiła jej mamę, która wcześniej otaczała ją miłością, dawała poczucie bezpieczeństwa, przekazywała jej wiarę. Od tej pory to Maryja była przewodniczką Urszuli, późniejszej siostry Weroniki, jej matką okazującą czułość, bliskość. Była obecna we wszystkich najważniejszych wydarzeniach, momentach też życia duchowego, rozwoju duchowego, różnych przeżyć, trudnych i pięknych. Zawsze Maryja była blisko, zawsze była obecna. Jedna z publikacji, o której już nieraz wspominałam, czyli Pisma Świętej Weroniki Giuliani. Jeden z tomów nosi tytuł Maryja, ponieważ zostały tu właśnie wybrane fragmenty dziennika, które przybliżają tą relację najpierw Urszuli, potem siostry Weroniki właśnie z Maryją. Ukazują, jak była obecna w jej życiu, ukazują jej dialogi. Jedną z niezwykłych rzeczy jest to, że pod koniec życia, kiedy miała spisywać dziennik, robiła to pod posłuszeństwem, nie miała już siły, nie umiała sobie przypomnieć, co takiego się wydarzyło, co powinna zapisać, to Maryja jej dyktowała ten dziennik, więc Weronika rzeczywiście zapisywała słowo po słowie to, co Maryja jej dyktowała. Także jest to, są to niezwykłe zapiski. Ważnym wydarzeniem w życiu małej Urszuli było przyjęcie pierwszej Komunii Świętej. Nastąpiło to drugiego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku. Urszula miała wtedy dziesięć lat. Miało to miejsce w Piacenzy. Tam przeniósł się najpierw jej ojciec po śmierci matki w sprawach zawodowych, później dołączyła do niego właśnie Urszula. Tam przez jakiś czas, kilka lat mieszkała z ojcem w Piacenzy i tam przyjęła pierwszą Komunię Świętą. Ona już wcześniej bardzo tego pragnęła, prosiła spowiednika, żeby jej udzielił pierwszej Komunii Świętej, ale ciągle było to odwlekane ze względu na jej zbyt młody wiek.
Wspomina w swoim dzienniku takie wydarzenia, że widziała w hostii podczas podniesienia w czasie Eucharystii Dzieciątko Jezus. Wiele razy próbowała w czasie mszy podbiec do hostii. Widziała, że jest tam bardzo piękne dzieciątko, także mama siłą ją powstrzymywała, zatrzymywała w rękach, żeby ona nie wybiegała. Innymi razy, kiedy jej mama i starsze siostry wracały z kościoła w, po przyjęciu Komunii Świętej, ona uwielbiała wtedy siedzieć na ich kolanach, wchodziła na ręce, mówiła, że pachną rajem, wyczuwała tą nie, niezwykłą obecność, e, więc bardzo pragnęła sama wreszcie przyjąć Komunię Świętą. Również e, wspomina takie wydarzenie, kiedy jej mama była już na łożu śmierci, otrzymała wijatyk, to e, mała Urszulka, niespełna sześć, siedmioletnia, bardzo prosiła, że ona też by chciała e, to, co mama, choćby małą okruszynkę, ponieważ w, nawet w tej małej okruszynce jest cały Jezus. Także wykazywała się też niezwykłym jakimś wyczuciem, wiedzą, mimo swojego młodego wieku, braku wykształcenia. Bardzo pragnęła przyjąć Komunię Świętą. Spełniło się to właśnie, gdy miała dziesięć lat. Wspominała po latach, że po przyjęciu Komunii Świętej wypełniał ją ogień, płomień, którego nie potrafiła zrozumieć, które będzie odczuwała później wielokrotnie. W dzienniku, pewnie jeszcze o tym nieraz powiem, wiele razy to właśnie podczas Komunii Świętej czy po jej przyjęciu zdarzały się no, niesamowite rzeczy, otrzymywała specjalne cuda, łaski. Zawsze też jakby bardzo pragnęła przyjmować Komunię Świętą, zawsze za nią dziękowała. Wspominała również dzień swojej pierwszej Komunii Świętej z wielką wdzięcznością. Chciałam też dzisiaj powiedzieć kilka słów o powołaniu Urszuli, ponieważ ona odczuwała je od naprawdę najmłodszych lat. Jej miłością od samego początku był tylko Jezus. Wiele razy tą miłość mu wyznawała. Mówiła o tym, że pragnie tylko Jego, że pragnie, aby On był jej oblubieńcem. Czasami wręcz humorystyczne dialogi prowadziła z Panem Jezusem, kiedy na przykład taki głos słyszała od Niego, że, że On pragnie, aby była cała Jego. Więc dla małej dziewczynki być całą Jezusa znaczyło zostać mniszką. To było dla niej oczywiste i odpowiada Jezusowi w ten sposób. Nie widzisz mnie, Panie, że jeszcze nie mogę zostać mniszką? Jestem za mała, ale bądź spokojny. Chcę nią być bezwarunkowo. I jeszcze raz Ci to powtarzam. Więc yy, tłumaczyła Panu Jezusowi, jakby nie rozumiał, że jest za mała, żeby być mniszką, ale On rzeczywiście od najmłodszych lat ją powoływał do, do tego, żeby została Jego oblubienicą, żeby się Jemu oddała i ta relacja przez całe życie faktycznie była dla niej najważniejsza już od najwcześniejszych lat. A fragment dziennika zaczerpnęłam z innej publikacji. E, tutaj taką myślą przewodnią tego tomu jest modlitwa, więc zebrane są takie fragmenty dziennika, w które trochę nam przybliżają modlitwę Weroniki, to jak się modliła, jak się zmagała też na modlitwę, jakie trudności przeżywała, także serdecznie polecam.
W tym takim pragnieniu bycia całą dla Pana, w pragnieniu też powołania do życia kontemplacyjnego, Weronika musiała przeżyć też etap dużych trudności i zmagań. Najpierw jej trzy starsze siostry zostały klaryskami w rodzinnym Mercatello, tam wstąpiły do klasztoru. Ona od początku była takim oczkiem w głowie swojego taty, kochał ją najbardziej, mówił, że tylko ona może go, potrafi go rozweselić, mówił o niej, że jest najpiękniejsza, najinteligentniejsza, więc tym bardziej, kiedy starsze siostry były już w klasztorze, on bardzo chciał, żeby Urszula, bo takie imię nosiła z chrztu, żeby Urszula była przy nim, żeby została, absolutnie nie chciał słyszeć o klasztorze. Kiedy już przeniosła się do Piacenzy, to ojciec robił wszystko, żeby jakby wybić jej z głowy to, to pragnienie, tę myśl o życiu zakonnym i zapraszał ją na bale, na polowania. I to życie takie świeckie, światowe rzeczywiście zaczęło też Urszulę wciągać. Podobały jej się polowania, swojego czasu uczyła się szermierki na przykład. Lubiła być w centrum zainteresowania, to miała od dziecka, więc pasowało jej to, kiedy interesowali się ją młodzieńcy, zabiegali o jej względy. Była piękna, dobrze urodzona, z zamożnego domu, więc kandydatów nie brakowało, zainteresowanych tym, żeby była ich żoną. Więc to powodowało w niej ogromną walkę duchową, jakieś rozbicie, bo z jednej strony ciągle Pan Bóg się o nią upominał i Pan Jezus zapraszał do życia właśnie w Jego bliskości, a z drugiej strony to życie światowe, tak jak powiedziałam, też zaczęło ją wciągać i też jej się podobało. Ostatecznie po wielu zmaganiach, po wielu wylanych łzach, modlitwach zdecydowała się na życie zakonne, mimo że tato jeszcze nie był do końca przekonany, nie dał jej na to zgody. Pozostało wybrać odpowiednią wspólnotę. W okolicy najsurowszym klasztorem, albo za takim uważany, był klasztor Klarysek Kapucynek w Città di Castello, więc Weronika nie chciała dołączyć do swoich starszych sióstr rodzonych, tam była też jej kuzynka, ale właśnie chciała być klaryską kapucynką. Gdy miała siedemnaście lat, więc jeszcze jako młoda dziewczyna, zaczęła starania o przyjęcia do klasztoru. Ze względu na surowość życia, klaryski kapucynki przyjmowały kandydatki dopiero od osiemnastego roku życia, więc Urszula musiała mieć pozwolenie od biskupa z Città di Castello. Ten rzeczywiście się z nią spotkał, rozmawiał z nią, przeegzaminował ją też z czytania po łacinie, było to wymagane. Głównie do modlitwy liturgicznej, do brewiarz, wszystko było po łacinie, więc trzeba było mieć, przynajmniej dobrze czytać po łacinie. Ona wspomina, że to było cudowne wydarzenie, ponieważ czytała bardzo dobrze, pomimo że Nie była z tego aż taka dobra. Na egzaminie oświeciło ją, także wszyscy byli zadziwieni, włącznie z nią samą. Więc biskup pochwalił to, że dobrze czyta i powiedział, że wobec tego, jak będzie jeszcze trochę starsza, niech się zgłosi, to wtedy jej pozwoli. No i ona zebrała się na odwagę i zaczęła go po prostu wprost błagać i prosić, aby zgodził się, aby mogła wstąpić już teraz. I biskup na to przystał. Także zaraz y, udała się do klasztoru, powiedziała siostrom, że ma zgodę biskupa. Siostry również się ucieszyły i chętnie przyjęły ją do klasztoru. O tym, jak przeżywała te początki życia klasztornego, jak wyglądały jej obłóczyny, opowiem w następnym filmie. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania.